Jak wszystkim na moim kanale, to jestem ja i dzisiaj robimy film Tycoon, Tycoon jakby, jakby to powiedzieć, YouTuber.
What?
E, dobra, e, tutaj już widzę, że ktoś już coś buduje, ale ja chyba muszę... O nie, nie mówcie, że będę tak gad-, tak wolno biegł. Dobra. Mm, muszę wybrać kogoś, ale fun fact, nikogo tutaj nie znam. Muszę chyba po imionach. Pokój. Dobra, dam tą osobę, chyba to mi się kojarzy. Dobra, damy to. O, ale muzyka. Dobra. E, co to jest? Pierwszy dropper. Dobra. Powinienem tak dostawać. Nie rozumiem. A co to jest? Klocki? Przecież to jest YouTube. Kupuję sobie tu. Co to jest? X dwa P, nie, dobra. Dalej, co mamy? Kup komputer. Profesjonalna kamera, kup ścieżkę. Dobra, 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 ale pójdziemy zobaczyć ten świat. Tutaj jest... Tutaj ja kogo mam? O, o. To kto to jest? Szkic. No. Widać, jest bardzo zaszkicowany. Yy, tutaj kto to? Jak on się nazywa? Tanor. Tanor jest tak. Yy, ona nie tak. Do, no, widać, że coś jest nie tak. Yy, pokój. Pokój. Mam cię pokroić. Mister Beast, co jest? Interakcja. Widzicie? Znalazłem mister Beasta. Mam co dotyczące teraz... Ok, dobra. E, to gdzie jest moje jeszcze raz? Chwila, chwila, chwila. A, tam jest, no tak, zapomniałem. E, no to kupmy to, no, no. E, to za stówkę. Sz- Można usiąść? Nagrywanie. <gasps> Co to? Co to daje, jak tak klikam? Nie rozumiem.
Dwa. Dobra, będę... E, dobra, będę tak nagrywał, będę mnożnik X, będę więcej kasy dostawał. A tutaj są subskrypcje, dobra. Ale fajnie, pięćset już jest. Dobra, pójdźmy sobie coś na coś przydatnego. osiemset siedemnaście, zaraz mnie dogoni. Dogonił już. Trudno, ale zaraz tysiąc. What the... Patrzcie, jak, jakim szalonym tempie to idzie. Tysiąc! Jej, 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 ale fajnie. To jest niewyobrażalne posłuchać tysiąc. Ja na przykład nie wyobrażam tysiąc. Ech, ciekawe, ile ludzie inni mają subów. Um,
What?
subskrypcji siedem przecinek pięć. Ech, już mi jest słabo po prostu. Słabo po prostu. System Windows. Ja, ja, a, ja A O S chcę. Gdzie jest mój A O S? O, A O S? Ile to tam jest? Dwie, dwa pięćdziesiąt. Znaczy dwieście, dwa tysiące pięćset. Dobra, ja też pójdę. <laughs> Wiecie, co chciałem powiedzieć, ale nie zdążyłem. Zobaczcie, tak zrobię. O Boże. E, chwila, zaraz wam to, zaraz wam to powiem. Że tak jestem i idę i mówię. Zobaczymy, do kogo ta postać do, do no, już nieważne. Hmm. Dobra, ale ja nie wyobrażam, że jaki film może aż taki wpływ zrobić, że ma aż tyle, że tak szybko to czy taki ten. Ja w ogóle w ciągu dnia tyle aż nie dodaję, więc nie dodaję, więc no, więc to słabo dodawać tak szybko, bo jak mówiłem, że jak dodasz trzy filmy, to znaczy dwa filmy, to trzeci już się nie poje, już nie dostaniesz taką powiadomienie, że ktoś opublikował coś. Mówi, mówi ktoś, mówią tak ktoś chyba. Ale nie wiem. Wrócę do was już za chwilkę, jeśli będę miał no już większą ilość. O, co to? Boże, teraz y, tak sobie sprawdzę i widzę, że mam dziesięć koła. Nowy komputer. Dobra.
Wow, robimy to. W ogóle ten film miał być już bardzo dawno, jak wiecie. No, ten film miał być już nawet w poprze- ubiegłym roku, w, w czerwcu. Bo ja zrobiłem miniaturkę w maju i no. To strasznie było. Chyba najlepiej zrobić na początku, chyba radzę wam taką rzecz. Zróbcie, jeśli nagrywacie, to zróbcie na początku miniaturkę. Zróbcie kilkanaście miniaturek, do którego filmu, jakie filmy chcecie zrobić i do tych, jak będziecie nagrywać, nagrywać, będziecie opublikować, to szybciej dodajcie tą miniaturkę niż tak sobie robić. I większe zasięgi gwarantowane. Może, nie wiem. Mam już czternaście tysięcy. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Ech, dwadzieścia cztery widzów za dwadzieścia sześć koło. A nie. O, co to jest? Mogę kogoś walnąć. Zbliża się ktoś. A, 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 a. Mogłem wcześniej to kupić, niż wydawać się tak, o. Boję się, że ktoś znowu tutaj tak przyjdzie i muszę ściany dokupić, bo może tak też tak skoczyć, ale... O! Aktualizuj dywan za trzydzieści siedem tysięcy, ja do, do stu tysięcy na pewno dobiję. P S, ja w ogóle nagrywałem e, filmik z, z tymi czekoladami. No i niestety tam tak lagowało, że nie mogłem nagrywać. Ale znaczy, no tak, nie, tak nie mogłem, więc chociaż tutaj to wybrałem. To jest po prostu miasto youtuberów. A jakoś ten dom jest taki za mały. Dobra, kupuję ścianę. Aha. Dobra, posłuchajcie, bo już naprawdę nie mam czasu. Więc robimy kontynuację już w następnym odcinku i to na pewno nie będzie piątek. Więc klikajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.
Czyli w części drugiej. Pa!